W poniedziałek dwudziestego dziewiątego kwietnia wita Państwa Marta Padiuczenko. Zaczynamy magazyn miejski, a w dzisiejszym serwisie debata krok za krokiem, ekologia wokół nas, wszyscy na Orliki. Aktualne wyzwania polityki społecznej ze szczególnym uwzględnieniem osób niepełnosprawnych w Polsce to temat przewodni debaty zorganizowanej przez Stowarzyszenie Krok za Krokiem.
Gośćmi debaty zorganizowanej przez Stowarzyszenie Pomocy Dzieciom Niepełnosprawnym Krok za Krokiem w Zamościu byli między innymi podsekretarz stanu w Kancelarii Prezydenta R P Irena Wójcicka, doradca społeczny prezydenta R P Jolanta Staręga-Piasek i doktor Krzysztof Kurowski z Biura Rzecznika Praw Obywatelskich.
Głównie spotkaliśmy się po to, żeby rozmawiać o, o zmianie nastawienia wobec osób z niepełnosprawnością, o zmianie polityki wobec osób z niepełnosprawnością. Cały czas jest dla nas ważna konwencja, która została ratyfikowana w ubiegłym roku, która mówi właśnie o tym, że powinniśmy odchodzić od takiego modelu opiekuńczego, a bardziej promować model wspierany. Oczywiście nikt nie mówi, że opieka ma całkowicie zniknąć, bo to jest nie, niemożliwe, nierealne, nikt tego nie chce. Natomiast opieka to nie wszystko.
Debata była głównie poświęcona rozmowom o aktywizacji osób niepełnosprawnych, angażowaniu ich w życie społeczne miasta. Podsekretarz stanu w Kancelarii Prezydenta R P Irena Wójcicka zauważyła, że integracja i współpraca z osobami niepełnosprawnymi to priorytet w dzisiejszych czasach.
Jest to podstawowa sprawa i podstawowy problem, z którym się mamy do czynienia w różnych działaniach społecznych, a mianowicie, że resortowość, która przychodzi z góry, schodzi na dół, natomiast człowiek nie jest resortowy, tylko jest całością. I to, co nam dzisiaj pokazała Fundacja Krok za Krokiem, czyli taki zintegrowany system pomocy dzieciom i osobom niepełnosprawnym, w zasadzie powinien być codziennością, codziennością na poziomie lokalnym. I chciałabym o tym rozmawiać z Państwem.
Przed debatą goście odwiedzili Środowiskowy Dom Samopomocy w Białobrzegach, który zrobił na nich duże wrażenie.
Zakład Karny w Zamościu wspólnie z Zespołem Parków Krajobrazowych od dwa tysiące jedenastego roku realizuje program readaptacji społecznej pod nazwą Ekologia wokół nas.
W trakcie realizacji programu Ekologia wśród nas osadzeni nabywają podstawową wiedzę z zakresu stanu środowiska naturalnego, sposobów jego poprawy przez człowieka.
Jednym z celów jest również edukacja z zakresu segregacji odpadów, karencji biodegradalności odpadów produkowanych przez człowieka oraz możliwość wykorzystania źródeł energii odnawialnej. Pierwszy etap programu polegał na edukacji oraz wdrożeniu w jednostce systemu segregacji odpadów. Kolejny etap realizowany przez osadzonych polega na pomocy środowisku naturalnemu poprzez wykonanie i umieszczenie na terenie Zamojskiego Parku Miejskiego budek lęgowych dla ptactwa.
Obecnie wykonaliśmy sześćdziesiąt budek, jeszcze dodatkowo będą dla innego ptactwa wykonywane później. Inicjatywy są również nawiązywane również z Urzędem Miasta w kwestii utrzymywania czystości tutaj na terenie parku oraz całego miasta.
Wspólnie z Urzędem Miasta w Zamościu obecnie rozważa się możliwość wykonania innych budek lęgowych, na przykład dla sów oraz nietoperzy, oraz rozmieszczenie ich wokół Zamojskiego Starego Miasta.
Ruszyła letnia Liga L Z S, Wszyscy na Orliki dwa tysiące dwanaście. Piłkarze walczą o Puchar Europosła.
W meczu inaugurującym letnią Ligę L Z S Wszyscy na Orliki dwa tysiące dwanaście o Puchar Posła do Parlamentu Europejskiego, przewodniczącego Rady Powiatowej i Miejskiej Ludowe Zespoły Sportowe w Zamościu Arkadiusza Bratkowskiego, drużyna Oldboje Hetmana pokonała w inauguracyjnym meczu T V K and Balance Studio Zamość siedem do trzech. Cztery razy do bramki T V K trafiał Mariusz Kycko i jest na razie najskuteczniejszym zawodnikiem ligi. W drugim meczu Interbaum pokonał Alfę Komis cztery do jednego. Amatorzy Gryfa zremisowali dwa do dwóch z Oldboyami, a Równo z Trawą pokonało duet Wychody Hubale cztery do jednego. Pauzował Login Profit. Druga kolejka rozpocznie się pierwszego maja na Orliku przy Zespole Szkół numer cztery w Zamościu.
To już wszystkie informacje, które mieliśmy Państwu do przekazania. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.